Witam. To, co zostało, znaczy wszystko usiadło i teraz zaczyna się akcja. Cztery się podniosły, poszły. Siedzą tam u sąsiadów, a te nie wiedzą, jak mają wejść. Może się jakoś zmobilizują. O, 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 o. O, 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 o. I to jest właśnie takie puszczenie. <laughs> Na ciemną noc, nie? Kilka weszło drzwiami. Znowu nie chcę tych swoich non stop wypędzać, bo kurde, w końcu moje nie wejdą. Taki będzie finał. No ale przytomne, przytomne w miarę. Kondycji nie mają, to fakt, ale no szlifuje się ich. Dobra, pozdrawiam.